A moja 12-letnia wersja siebie, która marzyła o tym, żeby zostać youtuberką, aktualnie trochę nie dowierza w to, co się właśnie dzieje.
Ja już wolę z zawodu, jestem nikim.
Hejka, ja jestem. Pewno ludzi to ciekawi, ile na przykład najwięcej zarobiłeś z YouTube'a. Jaki był twój najlepszy miesiąc na YouTubie?
Kasa!
No way!
Nikt się tego nie spodziewa.
Z kim jesteś w związku?
Ale właśnie, Konop mówi, że powstał nowy film, to znaczy uruchomił kolejne minionki i po tamtym ziomku, bo w ogóle Konop chyba sobie zmienił zdjęcie w tle. Tak, po tym ziomku od polityki teraz do gry weszły jakieś typiarki, które odpaliły z nim podcast. Kanał nazywa się Plotkary, który prowadzą Milena Mielczarek oraz Natalia Rzesna. Nie wiem, jak to się nazywa. Dwa Instagramy. 2000 obserwujących. Sobie możemy zobaczyć, jak zaczynały. Niecały 1000 obserwujących. No i zobaczmy, jak wygląda rozmowa. Nie będziemy oglądać całego, ale chcę kawałek chociaż, żeby klimacik. Potem może zobaczę jakieś pytania.
Witajcie na kanale Plotkary, jest to kolejna odnoga projektu Na Czasie.
Pytanie.
Na tym kanale znajdziecie więcej niszowych newsów, na które zwyczajnie nie było miejsca na moim kanale i takie, które skierowane są do tej żeńskiej części YouTube'a. Aktualnie jesteśmy w cotygodniowym formacie, czyli Plotcast i po mojej lewej są dwie prowadzące, czyli Natalia oraz Milena.
Siemanko, ja jestem Natalia, mieszkam i studiuję w Gdańsku, a moja 12-letnia wersja siebie, która marzyła o tym, żeby zostać youtuberką, aktualnie trochę nie dowierza w to, co się właśnie dzieje.
Ja już wolę z zawodu, jestem nikim.
Hejka, ja jestem Milena, pochodzę z Pabianic, czyli takiego małego miasta pod Łodzią. Studiowałam dziennikarstwo i komunikację społeczną.
Więc jak widzicie, redakcja się rozwija, a to nie są jeszcze wszystkie odsłonięte karty, bo jeszcze jeden kanał jest w drodze.
Kurwa, z tymi blaskami jest jeden problem. Jakbym chciał poznać opinię randoma osoby, która totalnie jest nikim w necie, to poszedłbym na ulicę i zapytał. Raczej jak ludzie oglądają takie programy, to chcą poznać opinię danej osoby. Najczęściej jest to osoba popularna. Znaczy wiesz, no z drugiej strony musisz się też wykształcić w tym, nie? Znaczy wykształcić w tym, kurwa, no w sensie mam na myśli, że musisz zdobyć w jakiś sposób to uznanie, czy zainteresowanie przynajmniej. Czy łatwiej im będzie to zrobić pod skrzydłami Konopa? No uważam, że tak. Czy to oznacza, że w 100% gwarantuje sukces? No oczywiście, że nie, no bo jak wiesz, nie siądzie po prostu, bo nie siądzie, no to nic z tym nie zrobisz, jak nie będą miały jakiejś takiej charyzmy, jak nie będą odpowiednio szybko, wiesz, dostrajać się do tematu, no to nie siądzie, ale na pewno będzie im się łatwiej tak wybić niż solo. No raczej tego nie zrobią? Nie wiem, zaraz muszę trochę posłuchać, na razie tylko Konop mówi, co też trochę o czymś świadczy.
Zakątków, do których ja nie mogę dojść i to jest tak naprawdę zadanie tych twórców, bo powiedzmy, ja za bardzo nie znam się na polityce, a kanał Votum jest tak naprawdę skupiony wokół tego tematu i Julian się w tym naprawdę świetnie odnajduje.
No tak.
Na jego kanale widzimy też już ruch nie tylko z mojego kanału, ale zaczyna docierać do nowej publiki, że te filmy zaczynają się polecać i ten kanał się naprawdę rozrasta w dosyć fajnym tempie, więc jesteśmy z tego zadowoleni. No i też jestem ciekaw, jak ten kanał pójdzie, ale jestem dobrej myśli.
A nie boisz się właśnie, że trochę kanibalizujesz swój content i możemy sobie trochę wchodzić w drogę?
Właśnie na przykład jak chodzi o kanał Wotuma, no to ja nie poruszam żadnych tematów, o których on mówi, bo jednak to jest polityka, ja w tym nie do końca siedzę, niezbyt się w tym czuję, więc absolutnie. I każdy kanał został obmyślany w taki sposób, żeby właśnie uniknąć tej kanibalizacji kontentu.
Znaczy nie, no jeżeli chodzi o politykę, to spoko, bo po prostu Konop może w to nie wchodzić, ewentualnie raz na jakiś czas zahaczyć o jakiś temat, coś tam powiedzieć tak ogólnie, a potem powiedzieć, no ale szerzej macie to omówione na kanale i tutaj se zareklamować, ale przy takich rzeczach, jaki mówi przy tym kanale, że to ma być do gdzieś tam kobiet, jakieś tam mniej ważne tematy, bo coś tam, bo nie znalazło się miejsce w głównym odcinku, to tutaj już może być więcej takich, że będą sobie w drogę wchodzić, bo z polityką to trochę tak się można odciąć, po prostu nie ruszać tematu, ale tutaj przy tych wątkach, no jest większa szansa na ściny.
Na każdym z nich działo się coś innego. I dlatego u was koncept kanału to są newsy, które nie do końca mogą zainteresować moją publikę, bo u mnie w 70% oglądają chłopaki. U was chcemy się raczej skupić na tym, aby odwrócić tę statystykę i te 70% widowni to były kobiety. Więc w taki sposób chcemy uniknąć tej kanibalizacji.
No jasne, jakbyś w ogóle mógł przybliżyć tak naprawdę, jak w ogóle polegało to zgłoszenie się do tego całego castingu, można powiedzieć?
Od początku to było tak, że zrobiliśmy formularz po prostu zgłoszeniowy, chyba na Google, z kilkoma pytaniami.
Dobra, to już mech. Newsy. Co to jest? Czy będą coś omawiać?
To przejdziemy sobie teraz do formatu newsowego, zobaczymy, co działo się w ostatnim tygodniu. Wczoraj internet obiegł,
Ej, ale ja tak sobie myślę, że w sumie gdyby Konop taki brał udział w każdym z tych formatów, to on by to szybko rozkręcił. Ale jak rozumiem, to jest tylko tutaj, no bo on tam jest gościem, nie? Ale bez kitu, jakby on tak brał udział w każdym odcinku, to by to jeszcze miało sens. Bo jak on tak wypuszcza tych ludzi solo, tylko wrzucając zasięgi, to mają no ciężką robotę. Ale gdyby tak brał w tym udział, trochę coś tam dorzucił, coś podyskutował, trochę był takim cieniem w tym projekcie, tak jak robi to na przykład Stanowski w kanale Zero, że tam są jakieś programy, kto coś ma ten, ale wszystko Stanowski raz, że tam promuje na wszystkich socialkach, to wiadomo, ale też nie wiem, tu się pojawi, tu na chwilę wpadnie, tutaj jakiś ma mały udział, ten taki wiecie, że jest takim cieniem tego projektu, że zawsze niby go nie ma, ale tam jakbyś go widział. Więc tutaj też by to było, bo tak jak tutaj usiadł i z nimi gada, to wiadomo, że raz im to pomaga się wdrożyć, dwa podbija ich jakąś tam, wiecie, w oczach ludzi renomę, nie? Kiedy moja redakcja na razie nie planuje.
bo dostaliśmy raport od Igla Europe na temat w Polsce. Nie wiem, czy widzieliście te nagłówki, ale artykuły mówią tak. Tęczowy ranking. Polska najbardziej homofobicznym krajem. Polska po raz kolejny najbardziej homofobicznym krajem w Unii Europejskiej. Było źle i jest źle. Polska liderem homofobii. Polska najgorszym wynikiem w całej Unii Europejskiej. W ich rankingu byliśmy kilka miejsc przed Rosją, gdzie za bycie homofobicznym idzie się do więzienia.
Więc trochę się zdziwiłem, sprawdziłem też trochę opinii ludzi w tym temacie i tutaj mamy na przykład jeden z komentarzy. Na podstawie czego ktoś wyciągnął takie wnioski? Jak dla mnie grube nadużycie. Jakoś nie widzę tej na ulicach, nie robi się nagonek, nie ma stosów i żadnej na ulicach. Więc zacząłem trochę grzebać, na jakiej podstawie ta mapka w ogóle powstała,
Czy one coś powiedzą? No na razie Konop je mocno przyćmił, nie? W sensie ja tu też przewinąłem, ale one tak rzucają pytanie i czekają, co on powie, nie? Więc no na razie, wiesz, no ale to jest początek, no to jest początek.
na jakie rzeczy oni zwracają uwagę, robiąc ten ranking. I znalazłem taką siatkę tweetów. I gość napisał: pokażę wam, jaką bzdurą jest raport Igla o Polsce. Ten raport przedstawia niepotwierdzone zarzuty jako fakty, prawdziwe wydarzenia tuszuje, a aktualny stan wiedzy naukowej demonizuje jako fobię. I sprawdziłem sobie tą siatkę jego tweetów, w sumie to ty, Natalia, też spoglądałaś na to przed nagraniem. I oprócz tego, że sam ten
No i na przykład ten wątek to powinny one prowadzić, nie? W sensie, no bo to jest takie, to jest jedna z łatwiejszych rzeczy. Mówisz o materiale w odwołaniu do tweetów, nie? Czyli nawet nie wchodzisz w taką sferę, gdzie one mogą się na razie czuć mega niepewnie na zasadzie wyrażania opinii, no bo to rozumiem, że może być ciężko, wiecie, ten na początku, ale takie na sucho przedstawmy temat, no to mogły to one zrobić. A robi to Konop. No wiadomo, że Konop ma w tym obycie i doświadczenie, a one tak trochę siedzą, kurwa, jak na jakiejś lekcji.
wpis ma jakieś takie, powiedzmy, homo przesłanki, to według mnie sporo takich valid pointsów tutaj jest zawarte. Na przykład mamy tweeta numer 5, gdzie jest napisane: Igla demonizuje też Polskę, bo w programie Szkło Kontaktowe należącym do amerykańskiego Warner Bros. Padł jeden żart. Żart był wycelowany w Piotra Jaconia, którego syn identyfikuje się obecnie jako jego córka. Nie wiem, dla mnie na przykład to jest dziwne, że brane są do tego rankingu takie programy, w sensie w jaki sposób to jest
Adekwatne? No może nie jest, ale mam wrażenie, że musimy spojrzeć na to, że nie tylko Polska była jakby tym sposobem mierzona, tylko każdy inny kraj. Prawdopodobnie każdy inny kraj miałby takie zastrzeżenia, że tego nie powinni analizować albo tego nie powinni analizować. Ciężko jest mi powiedzieć, bo w sumie nie wiem, jak to było w innych krajach. Niektóre rzeczy prawdopodobnie nie powinny być brane pod uwagę, ale pytanie, czy takie same sytuacje
Ale to nie ma sensu, bo jeżeli sprowadzamy ranking do takiego poziomu absurdu, to znaczy, że on jest nierzetelny i nielegitny, bo to znaczy, że nie ma jasno wytyczonych zasad i albo są, ale są beznadziejne i w żaden sposób nie są miarodajne, bo jeżeli masz absurdalne zasady, to jest bardzo duże pole do takiej interpretacji, gdzie możesz sobie, nie wiem, to takim zinterpretować, ale w innym kraju już niekoniecznie. Jakby w tym możesz to wziąć pod uwagę, ale w innym już nie. Albo nie dotrzesz do jakiejś jednej sytuacji, albo nie wiem, no w sensie jakby to nie do końca pokazuje równe traktowanie. A po lewej nie ogarnia, co się dzieje? Ja mam wrażenie, że ona tylko się przedstawiła i nic nie powiedziała. No tylko, że ja też skipnąłem trochę, nie? Może na przykład o sabotażyście się udzielała. Ciężko powiedzieć, bo ja to trochę skipnąłem, no ale w tych fragmentach, co oglądamy.
nie były w analizowaniu innych krajów.
Ja jestem mega ciekawa, co sądzicie o sharentingu, bo jest o tym teraz strasznie głośno i kolejna para jakby się ogłosiła, że są w ciąży. Paweł dla pieniędzy, jego partnerka Ula. Znowu temat się jakby zaognił. Po prostu, co uważacie o tym?
No mi się ogólnie wydaje, że teraz trochę to tak wygląda, jakby pary w ogóle takie influencerskie decydowały się typowo na tą ciążę tylko ze względu na profity. W ostatnim czasie no jakby to nas trochę prześladuje chyba już, że jest coraz więcej tego, to się mega nawarstwia.
I chyba tak.
Może to już jest ten wiek, że <laughs>
Był bardzo płodny czas.
Nie, no ja to bym nie szedł, że ludzie robią dziecko, żeby je sprzedać potem w internecie, ale bardziej na takiej zasadzie, że łączą jedno z drugim, czyli wchodzą na taki etap, że chcą mieć dziecko, a potem sobie myślą, a gdyby o tym nagrywać filmy, natomiast nie zakładam, że się rozmnażają tylko po to, żeby kanały otwierać.
tak, <laughs> może to już się tak nawarstwia, że ci ludzie dorastają do tego wieku, że decydują się na założenie rodziny, ale jakby po tym, jak na przykład był temat Lil Masti czy Wersow i
Wersow.
Ja może inaczej zapytam, wy w ogóle śledzicie taki content?
Friza, chociaż oni się chyba uchowali, ale
Was to interesuje, że ktoś ma dziecko, że ktoś jest w ciąży?
Kurwa, Konop zgrzytu nie ogląda.
może nie, że w ciąży czy coś, ale ja mam bekę właśnie, że trochę na przykład jak Lil Masti, ona o, mebelki do pokoju dla naszej córeczki idą właśnie.
Nie, bo mnie na przykład to w ogóle nie interesuje, to, że ktoś ma dziecko.
Nie dziwię się? Okej.
W sensie dla mnie to jest zupełnie nieistotne. Jak chodzi o jakieś posty ciążowe, czy jakiś content z dzieckiem, to ma naprawdę wzmożone zasięgi.
Bo to jest mocny temat. Ja na przykład no, w ogóle nie myślę o dziecku aktualnie w żaden sposób, a gdybym myślała, co zrobić, no to w sumie fajnie by mi to było zobaczyć, jak sobie tam osoby, których jakby idolizuję w głowie, jak one to robią, jak... Nie wiem, no też ciężko się do tego, rozumiem to, ale...
Ja tak na to patrzyłem też z takiej perspektywy, że na przykład jakbym miał być tatą, albo jakby byście miały być mamami,
Nowy news.
Jak to
<laughs>
to
brzmi?
Koledzy, jeśli raczej wyślesz shota z tego kanału.
chciałybyście na przykład sprawdzić, jak wygląda przebieg takiej
No.
No to...
Tak.
ciąży i wtedy rzeczywiście taki kanał może być dla was ciekawy.
Mhm.
Teraz robi się content nawet na nienarodzonym dziecku na
Tak.
No...
przykład.
No bo nikt nie broni...
Tak jak wspominaliście, Ula Grotyńska usunęła wszystkie filmy ze swojego kanału i jedyne dwa filmy dostępne u niej to jest
Tak. Mhm.
Zostawiła, tak.
Ukrywaliśmy to przez 5 miesięcy, jestem w ciąży.
Mhm.
W 11 dni zrobiło to prawie 300 tysięcy wyświetleń. I drugi film, reakcja mojej rodziny na ciążę.
Tak.
Ale jakby chcieli to w ogóle jak najbardziej poddymić, jakby, że robią sharenting.
Od samego początku.
Jakby wszystko jest usunięte i tylko o tym dziecku.
No.
Tak, jakby cały kanał, trajektoria kanału jest teraz skupiona wokół tego dziecka, nie?
Tak.
Tak, to dziecko jakby jeszcze się nie narodziło, a już jest sławne i już wszyscy wiedzą, że ono tylko wyjdzie z tego brzucha i już wszyscy będą o nim mówić i to na pewno głośno.
No. W momencie, kiedy internet już przetyrał Wersow, już przetyrał Lil Masti i oni nadal się decydują na ten krok, żeby jednak to wszystko pokazywać.
Tak, Lil Masti i tak dalej.
No, ale Paweł dla pieniędzy.
Wydaje mi się, że <laughs> Sama nazwa wskazuje. Wydaje mi się, że tutaj nie do końca jest też kwestia taka, że oni patrzą na to pod względem jakiegoś hejtu, czy tego, że komuś się to może nie spodobać, bo te liczby i cała fama wokół tego jest troszeczkę bardziej przekonująca.
Mhm.
I jak popatrzycie sobie na te liczby, na wzmożoną aktywność, na
Mhm.
No tak.
potencjalne współprace reklamowe, które mogą się pojawić ze względu na to, że jest dziecko.
No tak.
Ja lubię takie dłuższe formaty. Ja to sobie lubię tego słuchać. Czekajcie, jakiś wtedy serial, miałem Stalkera i potem jakieś mocne pytania. Miałem Stalkera, zobaczmy, co tutaj jest. Nie wiem, czy ja mam tylko takie wrażenie, te laski mnie nie przekonują, bym chciała to oglądać. Nie no, zobaczymy jeszcze, jak będzie, jak będą sobie działały same. Na razie są w blasku Konopa, no nie, który może je przyćmiewać. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie w momencie, kiedy będą też same w programie, no.
Stało się dla mnie niekomfortowe i na przykład to, że ja się przebieram, a jakiś gość stoi mi w oknie i dosłownie patrzy albo chodzi za mną i tak dalej, to było mega straszne.
Jak gość cię podglądał
A, miałam Stalkera, ja myślałem, że to Konop miał jakiegoś Stalkera.
przebierał, w sensie miałaś stalkera po prostu, tak?
Tak.
Przez jaką przestrzeń czasu to trwało?
Wiesz co, no mi się wydaje, że to było tak około roku. To nie poszło na większą skalę i jakby nie było żadnego, że ten gość nie miał jakby żadnych z tego problemów. To raczej było tak, że no zaczęło się właściwie od tego, że on po prostu zobaczył mnie w autobusie, zaczął, nie wiem, do mnie pisać i tak dalej, w ogóle znalazł wszystkie moje socjale.
Ale to on był jakoś na przykład z swojej szkoły, znałaś tego gościa?
Nie, nie, to w ogóle jakiś random po prostu, że ja też pierwszy raz go zobaczyłam, ale wtedy go zauważyłam, no bo po prostu gapił się na mnie strasznie.
O mój Boże.
Jak on wyglądał?
Mały, rudy. <laughs>
Jak w serialu Mały bez pracy chłopiec.
Mały, rudy?
O nie. Ja raczej też jestem bardzo pozytywnie do ludzi nastawiona na pierwszy rzut oka. Okej, może mu, nie wiem, wpadłam w oko, albo po prostu tam się skupił, nie wiem, zawiesił się na mnie czy coś takiego, ale jakby...
On cię jakoś zagadywał?
Tak, no w ogóle zaczęło się od tego, że on pozdrowił mnie na Spotted.
Okej. Okej.
Czyli wiadomo, na takim komunikatorze jakby miał...
Spotted Pabianice?
Tak, <laughs> dokładnie. Że zaimponowałam mu tym, że ustąpiłam starszej pani miejsca w autobusie, ja po prostu wtedy jakby wysiadałam z niego, więc to było takie trochę...
<laughs> Właśnie dlatego tego nie robię.
<laughs>
<laughs> Nie ustępuję miejsca w autobusie.
Tak, i ja byłam taka, że okej, fajnie w sumie, że on tam napisał, że jakby wróciła mu wiara w młodych ludzi, no ale on na pierwszy rzut
Młodych ludzi? To on ile miał lat?
oka to był taki nie za dużo starszy ode mnie, może tak maksymalnie z 6 lat, 7.
Powrót legendy.
A to i tak, ja myślałam, że to jakiś, nie wiem, gość w twoim wieku, a to jakiś
Okej.
Nie, to był taki trochę starszy, no.
starszy chłop. That's creepy.
No.
Dobra, mocne pytania. Zobaczmy, co tu będziesz.
Wybierałyśmy.
Aha, boję się już.
<laughs> Bardzo dobrze.
No, masz czego. Myślę, że tutaj to polecimy teraz grubo.
Dobra, zacznijmy z najgrubszej rury, jaką
Oho, mocne pytania do Konopa.
znalazłam. Mikołaju tylko, aka Konopski.
Wielki K.
Are you? Are you?
Czemu po nazwisku?
Bo to jest mocne pytanie.
<laughs>
Czy jesteś aktualnie w związku?
Może różyczki?
Tak.
No way!
Nikt się tego nie spodziewa.
Z kim jesteś w związku?
Nie wystarczy ci odpowiedź tak, no.
Myślisz, że widzą to
W sensie, czy mi?
Nie no, jestem w związku nowym od kilku dobrych miesięcy, nawet kilkunastu. Tak jak gadaliśmy wcześniej o sharentingu i pojawił się temat stawiania granic, jak chodzi o swoją prywatność, każdy ma inne granice. I akurat w naszym związku ustawiliśmy sobie te granice dosyć grubo. Nie chcemy zdradzać się publicznie, żeby potem nie było jakichś niekomfortowych sytuacji.
Mhm.
To jest nasza kwestia. To, że są jakieś domysły w internecie, to niech pozostaną tymi domysłami. I na pewno nigdy nie chciałbym stawiać jakiejś swojej prywatnej relacji, jakichś swoich prywatnych spraw jako pożywkę dla ludzi w internecie.
No.
A to nie jest tak, że Konop wstawiał jakieś zdjęcia z tą dziewczyną? W sensie, że ona jakoś tam, nie wiem, czy ją przytulał, czy coś, że tak troszkę podsycał to zainteresowanie, teasując trochę ten temat i ludzie łączyli kropki? <laughs> To po co to robić? W sensie, jak zgodnie z tym, co powiedział, no to nie powinien takich rzeczy robić, tylko no wyjebane, nie? W ogóle nie komentować tego, a w tym momencie jak już wjeżdża z jakimiś takimi przesłankami, no to trochę sam podkręca ludzi, żeby szukali.
Więc muszę uciąć to pytanie w tym momencie.
Nie potwierdzasz i nie zaprzeczasz niczego.
Nie jestem potwierdzaczem dokładnie.
Próbowałyśmy, ale
<laughs> Postanowiłeś nie monetyzować swojego związku w żaden sposób, ale nadal bez tego jesteś jednak jednym z największych youtuberów w Polsce. I na pewno ludzi to ciekawi, ile na przykład najwięcej zarobiłeś z YouTube'a. Jaki był twój najlepszy miesiąc na YouTubie?
Najlepszy miesiąc na YouTubie, wliczając, w sensie chodzi stricte o platformę YouTube czy działalność w internecie.
Kasa!
Zacznijmy od YouTube'a może, samego YouTube'a.
rozbijmy to.
W sensie, kurde, tak z głowy będzie ciężko, natomiast jakbym miał to jakoś, najwygodniej byłoby mi to pewnie
No to niech weźmie telefon, odpali YouTube Studio i se sprawdzi.
sumować po prostu jako całość
Okej, no to
Mhm.
działalności w
dawaj.
To może zróbmy tak.
internecie w jednym miesiącu. Więc jak chodzi o YouTube'a, Instagrama, jakieś współpracę i tak dalej, to taki rekordowy, rekordowy miesiąc, kiedy naprawdę było zajebiście i legendarnie, no to to było ponad 300 tysięcy złotych w miesiąc, albo około
Szczerze? Myślałem, że więcej powie. No bo on tutaj liczy wszystko, czyli współpracę, YouTube'a. Myślałem, że więcej powie.
350, mogę powiedzieć, no.
My się w jakiś tam sposób przygotowywałyśmy do tego nagrania, ale jesteśmy mega ciekawe i myślę, że inni też, jak ty się przygotowujesz i jaki masz swój rytuał przed nagraniami.
Te rytuały się troszeczkę zmieniały, ale rzeczywiście coś takiego mam. Przede wszystkim przed każdym nagraniem staram się rozgrzać aparat mowy, żeby po prostu nie seplenić i nie gadać bez spacji. Ale oprócz tego to jest trochę, mogę być napierdolniętego człowieka, ale lubię perfumem się psiknąć przed nagraniem. W sensie ja wiem, że...
Czemu pierdolnięty?
Czyli to dlatego tak wszystko pachniało perfumami.
Nie, żeby nie kurwić widzom po prostu może przed kamerą.
To się... Nie wiem, jak ja mam to wytłumaczyć. Po prostu lubię ładnie pachnieć na nagraniu.
Nie no, pewność siebie taka.
Widzowie, jakby on się dla was psika perfumami.
<laughs> Tak. Też na przykład mnie zastanawia, no bo my na przykład widzimy dosadnie, kto jest naszą konkurencją w tym momencie. Jestem ciekawa, kogo ty uważasz.
A kto jest ich konkurencją? Mi się wydaje, że najbliżej im jest do tej, jak to się nazywa ten... No w sumie, ej, poczekajcie, bo były dwa te takie projekty. Ta Lily, jak on tam się nazywa? Besties, o właśnie Besties i Dżęziary te co miały, jak to się tam nazywało? To chyba u Hani było, nie? To tam one też jakiś podcast se zakładały, czy coś to tam się nazywało. Girls Cast, o, no to chyba takie najbliżej będzie. Dress Code? Nie wiem. No to te dwa mają najbliżej. Nie no, Zgrzyt to nie.
Też troszeczkę
Przede wszystkim w Zgrzycie macie dwóch facetów, a oni chociaż z drugiej strony nas dużo kobiet ogląda.
najbardziej taki zafiksowany wokół konkurencji, patrzenia na innych i tak dalej. Byłem w 21, 22, 20, może jeszcze trochę trzecim roku, gdzie rzeczywiście wtedy wchodziłem na wszystkie kanały, komentary polskie, wszystkie newsowe, <laughs> sprawdzałem, kto szybciej, kto wcześniej, kto coś powiedział źle, kto się może pomylił, co można zrobić lepiej.
Mhm.
Natomiast teraz w ogóle nie zwracam uwagi na żadną potencjalną konkurencję. Wiadomo, że są wylistowane jakieś kanały, jak chodzi o moją kategorię, natomiast teraz po prostu skupiłem się na tym, żeby nie patrzeć na innych, tylko na siebie, polepszać to i dlatego też między innymi powstał ten projekt, żeby po
Mhm. No tak.
No jasne.
prostu rozwijać się jeszcze bardziej.
Nie no, tak naprawdę realną konkurencją teraz Konopa i w zasadzie jedyną jest Gimper. No bo też wrzuca odcinki newsowe i nie wiem, tu mogą na jakimś tym polu się ścigać tak naprawdę. No bo tam Konop też jakoś super w te freak fighty nie wchodzi. Raz na jakiś czas, jak coś większego się wydarzy, tak to to olewa, więc gdzieś tam z tym Freak Fight Polska w sumie nie bardzo, więc tylko Gimper jest. Ile procentowo ludzi ogląda Zgrzyt kobiety, mężczyźni? Ja mówiłem kiedyś te statystyki. Nie wiem, jak to teraz wygląda dokładnie, mogę sprawdzić. O! Teraz jest w miarę wyrównane, ale z przewagą kobiet, bo jest tam 53% kobiet i jakieś, znaczy jest tak, dokładnie 52,4% kobiet, 47,1% mężczyzn, ostatnie 28 dni. A na przykład w marcu była przewaga mężczyzn, ale nie jakaś super duża. A znowu w kwietniu była przewaga kobiet. <laughs> Też nie jakaś duża, więc takie zbalansowane, ale raczej z tendencją na kobiety. Ale kiedyś to było bardziej w sumie, więcej było kobiet, bo duża przewaga była, tam nie pamiętam, 60 parę procent było kobiet.
Ogólnie były dwie takie sytuacje, kiedy poczułem takie realne zagrożenie, jak chodzi o po prostu ludzi, którzy mnie zaczepili.
Mhm.
Pierwsza sytuacja była w trakcie dramy z Wardęgą. Byłem wtedy na rynku wrocławskim, w takich wieczornych godzinach, był to piątek albo sobota, takie po prostu powiedzmy imprezowe sfery tygodnia.
No tak.
No i wiadomo, wtedy ludzie po alkoholu robią się odważni, szczególnie jak są w grupce swoich znajomych, lubią sobie przykozaczyć albo
Mhm.
Chcą się popisać.
jakoś się pokazać, tak, wiadomo, wskaźnik pewności
Mm.
Ej, mam pytanie do was. Czy wkurzają was te napisy na dole, że one wyskakują? Bo ja mam coś takiego, że chcę się skupić na tym, jak oni gadają, też na mimice coś tam, ale to mi ciągle miga i łapię się na tym, że gapię się w dół i kurwa czytam coś, co właśnie słyszę. I gdyby to było opcjonalne, bo byłbym w jakiejś takiej sytuacji, że chcę sobie włączyć, bo nie wiem, słabo jest z dźwiękiem albo no nie wiem, cokolwiek, to spoko, ale tak to mnie to denerwuje trochę.
siebie idzie pod sufit, więc myślą, że mogą sobie na wszystko pozwolić.
O, od razu lepiej.
I była taka sytuacja, że zauważyłem, że śledzi mnie jakaś grupka znajomych po prostu. Wyszli za mną ze sklepu. Była ta grupka powiedzmy 5-6 osób, pomieszane kobiety i chłopacy i tam podbiegli po zdjęcie najpierw.
Mhm.
Atmosfera podczas robienia tego zdjęcia była co najmniej niezręczna, bo zrobiliśmy sobie zdjęcie, jest cisza, ja nie wiem, co ja mam robić.
Mhm.
W sensie nic nie mówią, patrzą się na mnie jak na jakiegoś kurwa kosmitę. Więc mówię, no dobra, dzięki, nie?
Mhm.
Jakby idę dalej. Odchodzę, słyszałem, że coś tam sobie, wiesz, komentują, coś tam gadają, idą dalej za mną.
Mhm.
Mhm.
Nawet po zrobieniu tego zdjęcia. Trzymali się za mną tak około 100 metrów i nagle podbiega jeden ziomek z odpalonym telefonem. Był napruty, było słychać po jego głosie, że tam ledwo co on sklejał zdania, ale z tego co zrozumiałem, to on coś tam pierdol tego telefonu. Ogólnie ja stałem gdzieś tak jak ty i on był powiedzmy w takiej pozycji i takie coś, żeby było widać na pewno wszystko
Mhm. Aha.
Mhm.
i coś tam mówił. Kurwa, drama z Wardęgą, dlaczego tak powiedziałeś, coś tam i zaczął się tak pruć do mnie.
Mhm.
Mówię, nie no, mu, nie?
Serio?
No.
I
Jezu.
To już był element, żeby zajebać? Konop jaki krótki ląd ma.
<laughs> zaczynam do niego podchodzić, wtedy byłem już po 3 treningach do Fame MMA, więc poczułem
A, to wiele wyjaśnia.
O, no to już tak, już wtedy to można rozwalić tego gościa.
się bardzo kurwa pewny siebie.
<laughs>
Nie, to była głupota, więc na szczęście on uciekł.
No. Mhm.
Mhm.
W sensie zrobił sobie ten filmik, uciekł do grupki swoich znajomych, która była 100 metrów dalej.
Czy jednak się spłoszył.
I finalnie myślałem sobie, że gdzieś ten filmik się pojawi, nie? Na TikToku albo
Mhm.
Mhm.
nie wiem, ktoś mi go wyśle, ale finalnie nigdy tego filmu nie wstawił, więc ja mam taką teorię, że albo był tak najebany, że po prostu, nie wiem, jakoś
Albo Wardęga do filmu wstawi? <laughs> A może ten gość teraz ogląda sobie ten podcast i mówi, kurwa, faktycznie, i sprawdza na telefonie i dopiero teraz sobie przypomniał, że miał takie nagranie.
Nagrywał, nie włączył, no.
to nagrał, może nie włączył nagrywania, albo po prostu na drugi dzień wytrzeźwiał i zobaczył, jaki ten filmik był żałosny, co on odjebał i
Tak, i
Mhm.
stwierdził, że lepiej, żeby to skasować, nigdzie nie wrzucać i się tym nie chwalić, bo byłoby to ośmieszenie.
tak, jeszcze by się ośmieszył.
A jak chodzi o takie niedawne sytuacje, to byłem w swoim mieście, w którym trochę, no poniekąd dorastałem, a tam mieszkałem 8 lat. W Legnicy byłem, odwiedzić swoje stare rejony, przejechać po mieście, jak to wygląda. No i tak naprawdę spotkałem się tym ze swoim znajomym, wypiliśmy kawkę, no i stwierdziłem, że dobra, trzeba wracać. Zaczynam wyjeżdżać z Legnicy, w połowie miasta zorientowałem się, że śledzi mnie czarna Audi A8, nowy samochód, dosyć drogi.
Nie. Mhm.
W lusterku zobaczyłem, w sensie wstecznym, że jedzie tam jakiś dwóch takich karków, umięśnionych typów z brodami, w tatuażach, takimi po 30 bym powiedział, albo około 30.
Mhm. Wow. Mhm.
Boże.
Starsze typy i jadą za mną.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Mówię, dobra, zakręciłem w uliczkę, zakręcili za mną. Mówię, no dobra, no to trudno, jedziemy, jedziemy i nagle są światła. Zatrzymujemy się i tutaj akurat były dwa pasy. Ja byłem na prawym pasie, oni zajechali do mnie od lewego pasa. Zobaczyłem mordę nieskalaną inteligencją i gość do mnie z takim bardzo agresywnym tonem, z bardzo agresywną mordą i od razu wyczułem, że jest ogólnie grubo, że ziomek jest bardzo agresywnie do mnie nastawiony i rzucił do mnie tekstem szyba w dół, kurwa, coś takiego, nie?
Mhm. Mhm. O Boże.
Szyba w dół. Mówię,
Dawaj fotkę.
Co jest? Jakiś prank był?
czyli na pewno nie będę zsuwał szyby w dół.
Mhm.
Leciutko ją tak, wiesz, odsunąłem, żeby był tam na
Żeby trochę świeżego powietrza wleciało.
No tak.
centymetr. Na drugim siedzeniu, tam na siedzeniu kierowcy, był jego ziomek z odpalonym nagrywaniem, nie? Ja tak delikatnie odsunąłem tą szybę, żeby tylko bardziej, no, żeby tylko lepiej go słyszeć.
Mhm.
I tam ziomek zaczyna do mnie walić jakąś wiązankę przekleństw, nie? Coś tam, coś tam,
Boże.
Jezu.
nagrałeś, nie wiem do końca do czego on nawiązywał, do jakiej sytuacji.
Mhm.
Jakbym miał strzelać, to podejrzewam, że to może być związane z Pandorą, że nie wiem, może to był jakiś taki patus, który sobie wkręcił, że ja ludzi w jakiś sposób pomówiłem albo ich sprzedałem, bo nagrałem o takim temacie i tam gość zaczął do mnie przeklinać.
Mhm.
Mówię, chuj, nie będę z nim nawet gadał, bo widziałem, że jest nagrywanie. Tam chyba tylko coś mu odpysknąłem, coś tam go lekko zwyzywałem, zasunąłem szybę i odjeżdżam dalej, nie? Bo nie będę przecież z kretynem się wymieniać na światłach, tym bardziej, że ich było dwóch, a ja
Mhm. No tak, jeszcze tam kłócić.
Mhm.
byłem wtedy jeszcze z dziewczyną. Więc jedziemy dalej, no i oni ruszyli za mną. Jedziemy przez drugą połowę miasta, mówię, no dobra, no przecież nie będę bo był środek dnia, pełno samochodów, jeszcze może się stać jakaś krzywda czy coś, to nie jest tego warte.
Mhm.
No, do domu też głupio jechać, żeby zlikować adres.
No i zatrzymaliśmy się na kolejnych światłach, ci tym razem podjechali do mnie, tak jak ja tu miałem samochód, tym razem z drugiej strony. W ogóle byli chyba tym razem dwa pasy ode mnie. I znowu taka sama sytuacja, zsuwają szyby, wystawiają te swoje mordy patusiarskie.
Boże.
Tym razem już się nie ukrywali z tym telefonem, bo wcześniej próbowali być tacy dyskretni, ale tym
Mhm.
Mhm.
razem wyciągnęli od razu telefon. I tam też mnie zaczęli jakoś tam wyzywać, przeklinać, coś takiego. I byli tacy bardzo odważni i zawzięci, że siedzieli w samochodzie, rzucili w moją stronę jakieś przekleństwa, już nawet nie zsuwałem szyby ani nic, po prostu stałem na światłach i oni coś tam naprzeklinali i sobie pojechali.
Mhm.
Więc dwóch napakowanych typów ma filmik, stają na światłach, <laughs> wyzywają mnie, kiedy ja siedzę ze swoją dziewczyną i spalają.
No.
To jest jakby to jaki content sobie
Popsuwa totalna.
Sobie no
stworzyli.
Jezu, w ogóle...
kurde.
I do dzisiaj też nie widziałem tego filmiku z ich perspektywy. Wydawało mi się, że to nie może wylądować w internecie. Natomiast nigdy się tym nie pochwalili, bo prawdopodobnie
A ciebie kiedyś tylko babcia zwyzywała na hulajce. No w sumie tak. Ja nie miałem żadnych takich sytuacji. Ale mogą zlikować dziewczynę. <gasps> Bez kitu! Ty, faktycznie. Czyli jest dowód. I tak każdy wie. No ale tu masz nagranie, jeszcze podłożysz, że Konop mówi, że z dziewczyną.
Masakra i mam nadzieję, że więcej Takie rzeczy ci się nie będą przytrafiać. Do czego dążę?
Dobrze, tym miłym akcentem dziękuję wam bardzo, widzowie, za obejrzenie dzisiejszego
Nie wiem, no dla mnie spoko. W sensie zobaczymy, jak one wypadną, jak będą same, bo wiadomo, że tutaj Konop cały odcinek tam narrację wrzucił, przynajmniej z tych fragmentów, co oglądaliśmy, a trochę ich obejrzeliśmy, żeby nie było. One tak bardzo mocno w tle, więc nie wiem, ja sobie jeszcze zobaczę jakiś jeden odcinek, tylko jak one same to będą prowadziły. I chyba mają być dwa formaty, czyli ma być jakiś taki podcast i mają być jakieś takie newsy z tego, co zapowiadali, więc zobaczymy. No na pewno ta jedna typiarka, ta typiarka jest no dużo bardziej wygadana, jakąś taką inicjatywę ma, ta to trochę taka przestraszona na ten moment i mocno stłamszona i ciężko jej się było odnaleźć w tej rozmowie i w ogóle, żeby coś podrzucić. W zasadzie no trochę podciągnęło to, że zaczęła opowiadać o jakimś swoim stalkerze, no to była trochę tak w ogniu pytań, to tam podbiło jej jakiś czas wystąpienia, bo tak to ciężko. No ale mówię, no tutaj bardzo mocno Konop ten odcinek ciągnął. To stres po prostu. No tak, no ale mówię, jak to wygląda na ten moment, no kto sobie w związku z tym lepiej radzi ze stresem albo się odnajduje w tym momencie w tej roli, nie? Więc z nich dwóch, no to ta lepiej. Nie? Ja widziałem ostatnio Konopa z By the Way Juliet, jak wsiadali do Uberka na moim osiedlu po Juwenaliach we Wrocławiu. Mieszkam na osiedlu niedaleko pól osobowych, gdzie się odbywały. No widzisz, ale exclusive content. Tylko nie wiem, czy ci ufać, bo masz nick lodowy kikut w dupie i to trochę podważa twoją wiarygodność w temacie. <laughs> Delikatnie, jak o tym dłużej myślę.